Dlaczego tylko Zak ma takie szczęście? No to zaczynamy. Fu, nie wiadomo, ile jest na nim bakterii, więc muszę porządnie wypucować język. Nie obchodzą mnie bakterie, bo nie muszę jeść skórki. Zjem tylko to, co dobre i słodkie. Jeśli oczywiście uda mi się dostać do środka. Nie daję rady. Może głowa pomoże, a ja! Oj, nie czuję się najlepiej. Gwiazdki? Wiem, jak jedna z nich może mi pomóc. Wspaniale! Zaczynam. Co może być lepszego niż arbuz w tak upalny letni dzień? Nic! Ja też chętnie zjadłabym arbuza. A kto by nie zjadł? Mam nadzieję, że Zak nie będzie miał nic przeciwko, jeśli wezmę sobie drugą połówkę. Bardzo chcę go spróbować.